Jaką szkołę wybrać po ukończeniu gimnazjum? Na to pytanie odpowiedzi szukali uczniowie uczestniczący w powiatowych targach edukacyjnych, które zorganizowane zostały w Centrum Edukacji w Brzesku.
Targi Edukacyjne 2016 przeznaczone są dla uczniów gimnazjum. Chcemy przybliżyć pełną ofertę kształcenia w naszych szkołach powiatowych. Zatem bardzo serdecznie zapraszamy gimnazjalistów do nas. Nasze szkoły i placówki oświatowe będą miały swoje stoiska i również przy tych stoiskach będą uczniowie. Będzie można tam uzyskać bezpośrednią informację z pierwszej ręki o kierunkach kształcenia, o wszelkie informacje o naszych szkołach.
Targi się sprawdzają. Co roku mamy na nich wszystkie klasy gimnazjalne z powiatu brzeskiego i nie tylko, również spoza powiatu brzeskiego. Dają również skutek w postaci rosnącego naboru do naszych szkół, a przecież o to również nam chodzi, aby nasze szkoły były pełne. A ponieważ proponujemy bardzo ciekawe kierunki kształcenia, kierunki, które dają szansę na rynku pracy potem tym młodym ludziom, więc chcemy im to pokazać, aby podejmowali decyzję o wyborze szkoły w sposób racjonalny.
W tym roku, tak jak zwykle, będą się prezentować szkoły powiatowe, tak kształcące w liceum ogólnokształcącym, jak i szkołach zawodowych. Będą to 4 zespoły: Zespół Szkół nr 1 w Brzesku, Zespół Szkół nr 2 w Brzesku, Zespół Szkół w Czchowie i Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Szczurowej. Mamy również nowości w tym roku i tak w Zespole Szkół nr 1 proponujemy kształcenie w liceum ogólnokształcącym, gdzie bardzo mamy ciekawe dodatkowe przedmioty, takie jak biomatematyka, jak rysunek techniczny, jak dziennikarstwo i media. Tutaj muszę zaznaczyć, że od 2 lat przy naszej szkole funkcjonuje profesjonalne studio telewizyjne i nasze dzieci mają zajęcia właśnie z dziennikarstwa, z montażu, czyli generalnie z mediów przygotowują się do dziennikarstwa w tej klasie. I oczywiście od 2 lat opiekę merytoryczną nad tą klasą sprawuje TVP Kraków.
Swoje bogate oferty edukacyjne przedstawiły szkoły ponadgimnazjalne z powiatu brzeskiego.
W naszej szkole jest miejsce na naukę, doskonalenie swojej umiejętności. To przede wszystkim, bo może poprzez zdobyte umiejętności młodzież doskonali później się na studiach, ale również przez to, że jesteśmy szkołą środowiskową, wychowującą i rozwijającą umiejętności społeczne i wychowawcze młodzieży.
Jakie kierunki oferujecie w swojej szkole?
Jeżeli chodzi o liceum ogólnokształcące, kierunki, które są, to można powiedzieć ogarniają cały asortyment. Zaczniemy od kierunków humanistycznych, czyli kierunku, w którym przedmiotami rozszerzonymi jest język polski, język angielski, historia, ale tutaj bardzo ważną rzeczą jest to, że prowadzimy w sposób praktyczny warsztaty, ponieważ mamy szkolne studio telewizyjne, więc prowadzimy warsztaty w dziennikarstwie, zarówno od strony edukacji technicznej, czyli tej, gdzie stajemy za kamerą, ale również tej, która powoduje, że dziennikarstwo staje się etyczne. Następnie kierunki przyrodnicze, czyli biologia, chemia, to przygotowanie pod wszelkiego rodzaju kierunki medyczne, kierunki inżynierskie, matematyka, fizyka, informatyka, ale również w liceum mamy kierunek matematyka połączony z chemią lub z biologią, czyli przygotowanie do studiów politechnicznych o kierunkach chemicznych. Przygotowujemy również przez nachylenie geografia, informatyka, język na kierunki ekonomiczne. A jeżeli chodzi o technikum, można powiedzieć, że oferta też jest bardzo mocno zachęcająca, ponieważ w naszej ofercie mamy trzy co najmniej zawody bardzo nowoczesne. Mam tu na myśli technika logistyka, technika informatyka i technika organizacji reklamy. Natomiast prowadzimy cały czas z dużym powodzeniem technika ekonomistę. Młodzież ma możliwość ćwiczenia swoich umiejętności w nowoczesnej bazie i to jest bardzo istotne, czyli nie tylko uczą się zawodu czy umiejętności teoretycznie, ale również praktycznie poprzez korzystanie z wszelkiego rodzaju bazy dydaktycznej.
Również w zespole szkół numer 1 kształcimy na poziomie technika. Jest to technik handlowiec, logistyk, technik organizacji reklamy. I tutaj muszę podkreślić wysokie osiągnięcia logistyka, ponieważ pierwsze miejsce w konkursie ogólnopolskim.
Wybrałam tą szkołę właśnie ze względu na ten profil, bo w Brzesku w okolicy nie było nigdzie właśnie tego profilu, a on mnie bardzo interesował. A poza tym z opinii innych osób właśnie wiedziałam, że ta szkoła oferuje dużo możliwości i mogę się dzięki niej realizować.
Co zadecydowało o tym, że wybrałeś tą szkołę?
Osiągnięcia sportowe, ponieważ chcę się realizować w tej dziedzinie.
I szkoła umożliwia ci rozwijanie tych swoich pasji.
Tak, poprzez SKS-y oraz zawody, na których osiągamy wyniki, mogę realizować swoje pasje.
Gdy poszłam do gimnazjum, zainteresowała mnie matematyka i gdy patrzyłam na profile, okazało się, że jest taki profil, a także zainteresowało mnie to, że jako dodatkowy przedmiot miałam ratownictwo medyczne, a jednak chcę wiązać z tym jakąś przyszłość, więc mogę rozwijać swoją pasję.
Czyli wybrałaś taki kierunek i powiedz mi na tym etapie, czy jesteś zadowolona?
Tak, jestem bardzo zadowolona, bo mogę kształcić swoje pasje i mogę dążyć do tych kierunków, które chcę zdobyć.
Jeśli chodzi o mój profil, jest to bardzo ciekawy profil. Dzięki niemu mogę rozwijać swoje pasje, jaką jest historia czy też geografia. Mogę po nim też podjąć studia na kierunku prawniczym czy też dziennikarskim, co zawsze mnie interesowało.
A co skłoniło cię, czy ktoś cię namówił do tego, żebyś poszedł do tej szkoły?
Nie, to była moja samodzielna decyzja, aczkolwiek koledzy polecali mi tą szkołę.
W zespole szkół numer 2 proponujemy w tym roku, tak jak zwykle, mechatronika. Jest to nasza perełka, która w rankingu 2015 ten zawód uklasował się na drugim miejscu w kraju. Także proponujemy elektryka, który w tym roku w rankingu Perspektywy 2016 uklasował się na miejscu pierwszym. A chcę zaznaczyć, że od 2 lat jesteśmy w czołówce i w rankingu 2015 Perspektywy otrzymaliśmy tytuł najlepszego technika w Polsce. W związku z tym bardzo serdecznie tutaj zapraszam i gimnazjalistów proponuję właśnie tą szkołę. Z nowości jeszcze proponujemy technika hotelarstwa, jak również ślusarz spawacz i kierowca mechanik.
Mamy bardzo szeroką ofertę edukacyjną i to zarówno na poziomie technikum, jak również na poziomie szkół zasadniczych. W przypadku technikum oferujemy technika informatyka, technika mechatronika, geodetę, technika budownictwa, elektryka, mechanika i po raz pierwszy w tym roku otwieramy technika hotelarstwa. Przejmujemy kształcenie z Łysej Góry, ze szkoły, która została postawiona w proces likwidacji. Oprócz tego bardzo bogata oferta na poziomie szkoły zasadniczej. Tam chcemy otworzyć takie zawody jak kierowca mechanik, to jest taki nowy zawód, które Ministerstwo Edukacji chce uruchomić od tego roku, dający uprawnienia kategorii B, jak również przygotowujących do kategorii C, jak również ślusarza spawacza, następnie elektryka oraz kucharza. Chcemy tak zrobić, żeby zawody na poziomie szkoły zasadniczej były jakby zbieżne z kierunkami kształcenia na poziomie technikum. To pozwala nam na to, że nawet uczniowie w ciągu roku zmieniają sobie typy szkół, przenoszą się z technikum do szkół zasadniczych lub robią to nawet odwrotnie. Mamy tu mnóstwo sprzętu mechatronicznego, informatycznego, także stoisko jest oblegane. No i myślę, że też zainteresowanie naszą placówką będzie bardzo duże.
Ta szkoła daje duże możliwości, zawsze się interesowałem robotyką. Mamy zaplecze bardzo duże, od systemów mobilnych, produkcyjnych po systemy stacjonarne. Bardzo wiele sterowników różnych robotów, Kawasaki nawet jest u nas. To są modularne systemy produkcyjne. Mamy 5 sztuk modułów. Tutaj mamy połączone jedynie 3. One tak jakby symulują dużą taśmę produkcyjną, która przenosi jakieś materiały.
My pokazujemy tutaj roboty, które montujemy na zajęciach dodatkowych.
Są to roboty wykonane z klocków Lego. Wyglądają na pozór jak zabawka, ale tak naprawdę trzeba dużo wiedzy na to, aby zaprogramować takiego robota i sprawić, żeby on się poruszał i działał. Aby poznać działanie takiego robota, są bardzo przydatne zajęcia modułowe, które są prowadzone przez bardzo dobrych nauczycieli. Tutaj mamy właśnie takie moduły jak podstawy elektrotechniki, pracę na różnych obrabiarkach, frezarkach numerycznych.
Czyli polecałbyś tą szkołę, szczególnie dla kogo?
Tak, oczywiście. Oczywiście dla osób, które interesują się elektroniką, robotyką, pneumatyką.
Mamy kurs kelnerski, kurs barmański, kurs kuchni świata. Organizujemy warsztaty co roku, na które przyjeżdżają znani kucharze, gotują z nami, dużo się od nich uczymy. Mamy naprawdę bardzo dobrych nauczycieli, dużo się od nich dowiadujemy. Mamy naprawdę dużą wiedzę. Wszystkie sale do przedmiotów zawodowych są naprawdę bardzo dobrze wyposażone.
Jaki kierunek?
Technik informatyk.
I dlaczego akurat tak?
Cóż, to jest kierunek, po którym właściwie ma się najwięcej możliwości, więc nie można się zastanawiać i nie boję się, że po prostu jak skończę tą szkołę, to sobie nie znajdę pracy. Na początku myślałam, że to jest coś nie dla mnie, ale naprawdę nauczyłam się bardzo wiele i naprawdę polecam.
Uważam, że Zielonka jest jedną z najlepszych szkół w Małopolsce i każdemu, kto szuka dobrego technikum, poleciłbym moją szkołę.
Natomiast w Zespole Szkół w Czchowie proponujemy całą gamę zawodów gastronomicznych, tak właśnie na poziomie technikum, jak i na poziomie zasadniczej szkoły zawodowej kucharz.
W skład zespołu szkół ponadgimnazjalnych wchodzą technikum, liceum ogólnokształcące, jak również zasadnicze szkoły zawodowe. Kształcimy również osoby dorosłe w szkołach policealnych. No, chciałem powiedzieć, że naszą mocną stroną są kwalifikacje zawodowe, które uczniowie zdobywają przede wszystkim przez wyjazdy zagraniczne do Anglii, do Niemiec, do Irlandii. Świadczy to również o tym, że zdawalność egzaminów zawodowych jest na bardzo wysokim poziomie, zwłaszcza w technikum ekonomicznym, o czym świadczy pierwsze miejsce w szkół technikum właśnie w zdawalności egzaminów zawodowych. Bardzo dużo mamy kursów kwalifikacyjnych dla młodzieży w trakcie zdobywania wiedzy. Mogą oni poszerzać swoje właśnie możliwości przez zdobywanie różnych kwalifikacji zawodowych.
Wybrałam tą szkołę dlatego, że mam dość dobry do niej dojazd i lekcje są od 7:10 najpóźniej do 14:50, więc jest fajnie, bo popołudnia są wolne. Szkoła nie jest bardzo duża, atmosfera w niej jest świetna, nauczyciele są naprawdę super, bo mają fajne podejście do uczniów i ogólnie jestem zadowolona, gdybym miała tutaj stanąć w tym roku i wybierać znowu To znowu wybrałabym Czchów.
Szkoła bardzo szybko się rozwija, są ciekawe projekty. W przypadku technikum ekonomicznego wyjazdy do Londynu, w przypadku gastronomii jest to wyjazd do Niemiec.
Więc zapraszamy wszystkich do Czchowa, bo jest super, naprawdę.
W Zespole Szkół w Szczurowej idziemy w stronę turystyki i proponujemy technika organizacji ruchu turystycznego, a także technika handlowca.
W przyszłym roku szkolnym planujemy uruchomić kierunki kształcenia w technikum oraz zasadniczej szkole zawodowej. W technikum proponujemy naukę w takich zawodach jak technik agrobiznesu, technik obsługi turystycznej oraz technik handlowiec. Natomiast jeżeli chodzi o szkołę zawodową, no, uczniowie mogą pobierać naukę w każdym wybranym przez siebie zawodzie pod warunkiem, że mają umowę z pracodawcą na praktykę.
Dlaczego warto przyjść do waszej szkoły?
Dlaczego? Dlatego, że gwarantujemy wysoką zdawalność, jeżeli chodzi o egzaminy zawodowe i dlatego, że oferujemy niepowtarzalną atmosferę, ponieważ jesteśmy małą szkołą, możemy indywidualnie podejść do każdego ucznia, możemy go otoczyć opieką i tworzymy taką wielką rodzinę, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, czyli z jednej strony rodzina wspiera, ale rodzina również wymaga.
Dlaczego wybrałeś akurat tą szkołę?
Ponieważ panuje w niej miła atmosfera, nasza szkoła oferuje darmowe kursy dla na przykład takie jak prawo jazdy. Mamy bardzo wysoki poziom kształcenia. Jeździmy na fascynujące wycieczki krajowe i zagraniczne. A kto lubi sport, dba o piękną sylwetkę, może korzystać z siłowni i hali sportowej.
Czy rozwijasz swoje również pasje?
Tak, ponieważ z zamiłowania zajmuję się fotografią, a szkoła umożliwia mi to, ponieważ fotografuję różne imprezy szkolne, nagrywam, czyli sprawia mi to bardzo dużą przyjemność.
Nie żałujesz wyboru i polecałbyś innym?
Tak, osobiście bardzo polecam tą szkołę, ponieważ dzieje się tam bardzo dużo, nauczyciele są bardzo mili i można w każdy swój sposób może rozwijać swoje zainteresowania.
Staramy się być właśnie mobilni z tą ofertą, żeby ona była dostosowana do potrzeb na rynku pracy. Stąd właśnie kontakt z pracodawcami z obszaru naszego powiatu i nie tylko. I jakby ta propozycja w zasadzie rok rocznie dyrektorzy coś nowego proponują. Zresztą jak Państwo widzicie, młodzieży jest sporo, chodzą, rozglądają się. Wierzę w to głęboko, że ich decyzje będą decyzjami, które pozwolą szkołom powiatu brzeskiego, które prowadzimy, no, w perspektywie następnych lat rozwijać się i funkcjonować bez większych zakłóceń.
Wybrałam kierunek geodezji, ponieważ jest to bardzo przyszłościowy kierunek. Lubię pracę w grupach oraz pracę na świeżym powietrzu, która jest wykorzystywana właśnie w tym zawodzie. Praca geodety jest wykorzystywana w środku, jak i na zewnątrz. W środku rysuje się różne mapy, oblicza różne dzienniki, a na zewnątrz są wykonywane różne pomiary.
Dlaczego ty wybrałaś akurat ten kierunek?
W geodezji najważniejsza jest geografia i matematyka, a że lubię te dwa przedmioty, to samo wyszło właściwie. Nasza szkoła teraz jest bardzo rozbudowywana dzięki nowemu dyrektorowi, więc w tej szkole takie przedmioty jak geodezja są bardzo przydatne.
Bardzo jestem zadowolony z wyboru szkoły.
Budownictwa, ponieważ jest to zawód bardzo przyszłościowy.
Możemy wykonywać po 4 latach technikum już prace związane z budownictwem. Możemy iść na przykład na architekturę. To nam bardzo umożliwia zarobienie nawet bardzo dużych pieniędzy. W naszej szkole są organizowane darmowe kursy, które nam pomagają w wykonywaniu później tego zawodu.
Mamy bardzo dużo odwiedzających targi. No, głównym takim celem jest dotarcie z informacją do gimnazjalisty. Na pewno pokazanie tych naszych szkół tak jak rzeczywiście one wyglądają, czyli z pełną bazą, z pełną wyposażeniem. To jest przekaz właśnie uczniów, którzy już kształcą się w tych zawodach, uczniom, którzy mają dopiero do nas przybyć i którzy mają podjąć decyzję, czy naszą szkołę wybrać.
Tutaj w grudniu miałem przyjemność gościć przewodniczących rad powiatu całego województwa małopolskiego. Organizowałem forum i dopiero w konfrontacji z innymi powiatami naprawdę zauważyłem, jaki jest poziom naszych szkół. Przewodniczący naprawdę z zazdrością patrzyli, jak pokazywaliśmy im nasze obiekty, wyposażenie, wyniki nauczania, losy absolwentów. Także wtedy dopiero mogłem docenić, jaki jest poziom naszej oświaty. Myślę, że z tego możemy być dumni.
No na pewno taką wartością dodaną w naszych szkołach jest to, iż w przyszłym roku będziemy proponować nauczanie dualne, czyli wchodzimy w bardzo ścisłą współpracę z pracodawcami, jak również to, że proponujemy naszym uczniom praktyki na terenie całego kraju, ale także praktyki zagraniczne. Obecnie złożyliśmy już 5 wniosków do Erasmusa Plus i w przyszłym roku nasze dzieci wyjadą do Hiszpanii, Wielkiej Brytanii, Niemczech i Austrii. Także pozwala im to na zdobywanie doświadczeń, nie tylko właśnie tutaj w Polsce, ale również na rynkach zagranicznych.
Mamy nadzieję, że spotkanie było doskonałą formą zapoznania się z ofertą szkół, nowymi kierunkami kształcenia, jak również inspiracją wyboru tej, która była najbardziej interesująca.